Cześć, tutaj Róża z bloga ciastkożercy kropka p l. Dzisiaj zrobimy razem bezę szwajcarską. To jedna z trzech bez obok francuskiej i włoskiej. Ta nadaje się świetnie do ozdabiania ciasta, ale również do wyciskania bezików czy ozdób. Można ją jeść na surowo. Pokażę Wam, jak ją przygotować, nawet jeśli nie macie w domu cukierniczego termometru lub wagi. Do przygotowania bezy szwajcarskiej będziemy potrzebować sto dwadzieścia pięć gramów białka i dwieście pięćdziesiąt gramów cukru, czyli proporcje jeden do dwóch. Jeśli nie macie wagi, wszystkie opisy znajdziecie pod filmem i tam również sposób, jak sobie poradzić, jak to odmierzyć. Jeśli macie możliwość, skorzystajcie z białek, które zostały rozbite przynajmniej poprzedniego dnia. Ja w praktyce wykorzystuję białka, które zostały mi z innych przepisów, na przykład z pączków albo z lemon curd. E, takie białka mają po prostu mniejszą zawartość wody, bo część zdążyła już odparować. Do przygotowania bezy będziemy potrzebować dużej, dobrze odtłuszczonej miski. E, ja lubię używać takiej, w której potem będę ubijać bezę. Potem należy przygotować kąpiel wodną. Co to jest kąpiel wodna? Nic innego jak kuchenka, garnek z wodą i na to kładziemy miskę, tak żeby spód nie dotykał wody. Gotująca się woda będzie stopniowo podgrzewać białka z cukrem. I właśnie, do misy miksera wkładamy białka i cały cukier. Całość mieszamy metalową rózgą aż do osiągnięcia temperatury sześćdziesięciu stopni. Nie trzeba tego ubijać, wystarczy równomiernie mieszać. A co jeśli nie mamy termometru cukierniczego? Cukier zaczyna się topić w temperaturze pięćdziesięciu pięciu stopni. To znaczy, że jeżeli będziemy go podgrzewać i mieszać i rozetrzemy nieco bezy między palcami, jeśli nie wyczujemy tam kryształków cukru, to znaczy, że nasza mieszanka ma już właściwą temperaturę. Zobaczcie, tak to powinno wyglądać. Ja to sprawdziłam termometrem, Wy możecie sprawdzić to jeszcze palcami, czy Wasza beza na pewno ma sześćdziesiąt stopni. Taka mieszanka powinna być jednolita i nie może być w niej widocznych kryształków cukru. Tak przygotowane białka będziemy ubijać na wysokich obrotach miksera przez około dziesięć minut. Zależy nam, żeby beza była puszysta, lśniąca i żeby zupełnie ostygła. Gotowa beza powinna być gęsta i lśniąca. Jeśli chcemy ją zafarbować, najlepiej zrobić to pod koniec ubijania. Do zafarbowania najlepiej nadadzą się mocno skoncentrowane barwniki w żelu. W moim sklepie Ciastkożercy znajdziecie barwniki żelowe firmy Wilton, które polecam do takiego zadania. Link podepnę w opisie pod filmem. Zobaczcie, tak powinna wyglądać ubita beza. Jest gęsta i lśniąca i możemy od razu użyć jej do dekorowania wypieków. Zobaczcie, jak taka beza pięknie trzyma konsystencję. I teraz ważne pytanie, do czego możemy ją wykorzystać? Beza szwajcarska już została poddana obróbce termicznej, a to oznacza, że od razu bezpiecznie możemy wykorzystywać ją do dekoracji ciasta, tarty czy babeczek.
Można taką bezę również zapiec w piekarniku lub opalić palnikiem cukierniczym. Beza szwajcarska bywa również podstawą do kremu maślanego lub niektórych przepisów na makaroniki. A teraz pokażę Wam, jak łatwo taką bezą wyszprycować ozdoby. Przyczepiłam sobie tutaj papier do blaszki za pomocą małych magnesów. W ten sposób nie będzie nam się przesuwał podczas wyciskania bezy. Na blaszce wyszprycuję sobie małe beziki, które możemy wykorzystać później do dekoracji tortu lub jako samodzielną przekąskę. Bezę możecie wyciskać również w formie lizaków bezowych, które świetnie nadają się do wbicia w tort. Taki film możecie zobaczyć u mnie na kanale. I gotowe. A teraz ważne pytanie, jak suszyć bezę? Jeśli chcemy, żeby zachowała swój piękny biały kolor, bezę suszymy w temperaturze stu stopni, góra i dół, bez termoobiegu. W ten sposób cukier zawarty w bezie nie zacznie nam się jeszcze karmelizować. Jeśli Wasza beza zmienia kolor na ciemniejszy, oznacza to, że piekarnik może lekko przekłamywać i lepiej obniżyć temperaturę o pięć stopni. Niewielkie beziki będziemy suszyć około godziny i przez kolejną godzinę można zostawić je w wyłączonym ciepłym piekarniku. Większe ozdoby, takie jak lizaki bezowe, będą potrzebowały, żeby się wysuszyć około półtorej godziny. Moje beziki spędziły w piekarniku około godziny. Zobaczmy, jak wyglądają. Zobaczcie, jak pięknie trzymają kształt. To właśnie jest zasługa bezy szwajcarskiej, która ma ładną konsystencję. Takie beziki po ostudzeniu możecie przechowywać w słoiku i wykorzystać do dekoracji tortu. Mam nadzieję, że po tym odcinku beza szwajcarska nie będzie już miała przed Wami żadnych tajemnic. Dajcie znać, co jeszcze chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale. Czekam na Wasze komentarze. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!